Ja mam mały przystanek po drodze, taki mały park poza Parkiem Oliwskim, taki zestawem. Pływają często, oczywiście tutaj są też, w ogóle są łabędzie nie tylko. Generalnie to yy, robiłam to śledztwo w sprawie Duende Royal. To się zaczęło kiedyś od informacji od koleżanki perfumy, która mocno siedzi w niszy. Powiem tak, <clears throat> nie wiem, czy tam jest coś nowego, chyba jest to samo, co było. Niby pisałam z tą panią z Duende Royal, że jest coś tam jest więcej, dużo więcej nowego. Ja nie wiem, ja nie widzę za bardzo, przynajmniej na razie to przejrzałam, ale... Bo ja przejrzałam głównie tą zakładkę teraz tą Black Friday'ową. Powiem szczerze tak, jeżeli chodzi, bo tam są tak, próbki dwumilitrowe, atomizery dziesięciomililitrowe oraz... Yy, które, do których miałam zastrzeżenia, odsyłam do filmu, może go podlinkuję. No i pięćdziesiątki. Nigdy na żadną pięćdziesiątkę się nie decydowałam, wziąłem, tylko wzięłam właśnie chyba coś z dziesiątkę, jedną i chyba próbki brałam wtedy, nie wiem. W każdym razie opowiadałam o, o wersji O D Eden Cacharela, opowiadałam o wersji e, Miss Dior Chérie dawnej i opowiadałam o czymś jeszcze. To nie były złe zapachy, Pode-, podlinkuję ten film, to nie o to chodzi, tylko mam pewien problem e, z tym, bo to są jakby nie wiem, jakieś, jakieś tam od-, odtworzenia i to jest na poziomie, nie wiem, yy, czterech, pięciu, nawet dziewięciu złotych za mililitr, bo próbka osiemnaście złotych za dwa mililitry, dziewięć złotych za mililitr yy, odtworzenia. Znaczy oni tam wskazują, że to jest odtworzenie tej wersji przedreformulacyjnej w ogóle, ale powiem szczerze, ta wersja od Eden, opowiadałam tam w filmie, to nie był zły zapach, ale ta wersja Miss Dior Chérie to nie był zły zapach, ale... Więc tak to właśnie wypadało, <laughs> więc no nie wiem. Będą mi wysyłać ten, tą prawidłowy atomizer, w ogóle te atomizery, te dziesiątki, jakieś tak były poklejane, nie podobało mi się to wizualnie. I ta pięćdziesiątka na zdjęciach też mi się nie podoba wizualnie, wolałabym bardziej tak stonowanie minimalistycznie, po co to wszystko tak oklejać? Dajcie znać, czy coś znacie z Duende Royal, jakie jest wasze podejście do takich cen za jakiś tam zamienniki, zamienniki w ogóle. No tak jak mówię, oni się głównie zajmują tymi unikatami, czyli oni uważają, że sobie mogą na to pozwolić, bo ktoś tak tęskni za unikatem, że, że się zdecyduje. Ale ceny mieli niższe wtedy. Trzeba było zobaczyć w filmie. Wydaje mi się, że były niższe, że pięćdziesiątki były na poziomie około stu sześćdziesięciu. To było około trzy złote za mililitr. Teraz w próbce dziewięć złotych za mililitr. Mają Sicily, to mówiłam kiedyś. Mają też na przykład z unikatów ten cudowny zapach, który ja mam w postaci flakonu, jeszcze dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć mililitrów w flakonie. Givenchy unikaty z mandarynką, z aksamitką, te Extravagance. Tak dobrze wymawiam, cudowne. Yy, mają na przykład Ivresse. Na coś bym się zdecydowała próbkowo, ale osiemnaście złotych za dwa mililitry, za dwumililitrową próbkę.